Witam. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować taką recenzję kart, które znalazłam i sobie zakupiłam. Są to takie karty, które wprowadzają i tak mnóstwo impulsów i wskazówek wzmacniających naszą duszę w życiu codziennym. Są na nich też pytania takie refleksyjne, pomagają połączyć się ze swoją duszą i wzmacniają ją oraz jej osobowość. Autorką tych kart jest specjalistka od traum duchowych, hipnoterapeutka, trenerka uzdrawiania dusz. I ja tu nie będę, tu jest jej imię i nazwisko. Do tego możemy kupić też książkę, tylko niestety one są w języku niemieckim. Tak wyglądają karty. To są takie nieduże, w zwykłym takim kartonowym pudełeczku. Ja je mam podpisane. Tu może położę to pudełko. No, takie zwykłe, miękkie pudełko. Już tylko sobie. I już Wam mierzę, bo to są nieduże karty. Ile one mają? Szerokość siedem, sześć i dziewięć bym powiedziała nawet, sześć i dziewięć. I długość dziesięć i pół centymetra. I tu macie właśnie tę, tą książkę. Można dokupić do tych kart. Tak wyglądają. Są trzy takie karty wprowadzające. Do tego nie mamy żadnej książeczki, tylko karty i, i takie karty, jak to, jak to korzystać. Tu mamy napisane właśnie temat dnia. Y, możemy zrobić taki rozkład na trzy karty. Y, na czym masz się teraz skupić, jakie aspekty teraz y, ignoruję i trzy, co mogę zrobić, by zwiększyć wibrację lub czego potrzebuje teraz moja dusza.
I teraz po kolei Wam pokażę, jak wyglądają karty. Tyły nie mają żadnych, brzegi są białe. Tyły mają piękne, z kwiatem życia. Matka Ziemia, księżyc. Piękne, kolory są ładne. I tu mamy czakra gardła. Ja sobie tylko podpisałam na dole obfitość i wdzięczność, ścieżka życia, granice, czakra trzeciego oka, odpuść, czakra serca, więc z czakrami też możemy pracować w tej talii. Dobre nasycenie kart, zmiana perspektywy. Myślę, że za jakiś czas pokuszę się też na książkę. Zobaczcie, barwy są bardzo żywe. Karty nie są sztywne, raczej takie, nie są też, no, bym powiedziała taka w skali od jednego do dziesięciu, sześć, siedem, jeśli chodzi o jakość papieru. Natomiast jeśli chodzi o pigmentację, to jest, no zobaczcie sami, przepiękne kolory. Praca cieni, odzyskaj moc. Mamy tutaj aż pięćdziesiąt trzy karty. Bezpieczeństwo, co jest naprawdę ważne. Do pracy z duszą właśnie te karty jak najbardziej. Do, do pracy, do, do tej drogi do siebie. Poprzez tą magię. Wyczerpanie.
No dają do myślenia, dają te właśnie takie impulsy, że wylosujesz sobie nawet jedną kartę na dzień i ona ci daje ten właśnie taki impuls do, do jakichś przemyśleń, do zastanowienia się nad jakąś swoją, jakimś aspektem, o którym właśnie mówi. O tym na przykład tak właśnie, czego potrzebuje teraz moja dusza. Możemy zadać pytanie, wylosować kartę i zobaczyć, jak to się ma do nas, do naszej sytuacji. O, i tak to wyglądają. Taki krótki film. Wstawiam, bo bardzo mi się podobają te karty. Ym, mówię, może nie są, bo zazwyczaj każdy lubi te duże karty takie, ale one fajne są, mówię, do, do przemyśleń, do pracy ze sobą. Także mówię, zaprezentuję Wam taki krótki filmik. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny.